Nawet działa GoPro. Także dzisiaj ambitny plan i pojechać po trasie Korby Poznańskiej. Co z tego wyjdzie? Czy nas słońce zmęczy? To się zobaczy. Nie zamierzamy odpuścić ani jednego metra.
Tak?
A, dobrze.
Przynajmniej w tym momencie. Co będzie za godzinę, za pół godziny? To się wersja może zmienić, ale na razie.
Słońce jest też. Tu jakiś singiel jest, ale pojedziemy tu. O, dojeżdżamy do trasy, do Radojewa. Pod wiatr. Ale początek będzie z wiatrem trochę. Skręcimy na zachód i na południe. Tam gdzieś majaczy Dziewicza Góra. I wjeżdżamy na trasę zaraz. No to zaczynamy. Poligonowa.
Poligonowa?
Tak. Kiekrz. I pusta. D K dziewięćdziesiąt.
Ja tą drogą właśnie.
Mały raporcik, trzydzieści sześć kilometrów, ale to od domu.
Teraz?
Taki raporcik tu robię do kamery.
A, okej.
Trzecia dwadzieścia dwa. Teraz ma być z wiatrem. Jezioro wzburzone. No i tutaj jak jest, wiesz, lato takie porządne, to tu wiatr.
No, teraz fajnie.
Miłosz jeszcze jedzie ze mną, a ja z nim.
Jeszcze jedzie. Zobaczymy jak długo, ale jeszcze jedzie.
Humory dopisują. Pompkami się nie nawalamy. Jedziemy.
Żeglarska pogoda. Miłosz chciał zobaczyć owocową plażę. No wyjedziemy, no ale dobrze. Później będzie wypominał, że nie był na owocowej plaży. Także Miłosz, owocowa plaża zaliczona.
Zaliczona jest, dziecko szczęśliwe.
<laughs> Tylko nie mamy kąpielówek, chociaż nikogo nie ma. <laughs> Mamy bruczek. Żniwa. Wierzby odrosły nawet. Były ostatnio mocno przycięte, ale odrosły. Ale kurde, tak po bokach. Strasznie ostatnio załatwili. To byłem chyba dwa lata temu. Byłem. Dobra, zbliżamy się do autostrady. Przecinamy. O, jaka kałuża. I tam. O, i tutaj jest, nie? Źródełko. Tak. Możemy się zatrzymać. Lecimy. Ale jeziorko ładne. No. Pana.
A mleczko, na mleczko byś jeździł.
No to nie wiedziałem, to znaczy.
No, o, to chodź do cienia tam. Tak kończą bez mleka. <laughs> Co tam? No jest panka, jest, jest.
Ankę.
<clears throat> Sytuacja zażegnana. Choć jedziemy na stację dopompować, żeby opona weszła na rant. No to takie ładne trasy. Droga na Stęszew. Droga S pięć. I witamy w Stęszewie powoli. Zajeżdżamy na stację. Hot dog. Kolka. Idziemy dalej do pompowania powietrza. O. Dobra.
Po lewo.
Pojedzone?
Pojedzony, najedzony, naprawiony.
Dobra.
Ty gotowy.
Jedziemy.
Lepiej nie będzie.
Tak jest. No i tu na skraju W P N-u jedziemy sobie. Ładną dróżką. Pięknie. O. Dalej W P N. Jest nieźle. Pukać piachu nie ma. Tutaj jest takie miejsce, gdzie piach zawsze jest. Jest dobrze. Dobra. No i końcówka podjazdu z W P N-u do Pożegowa. I z górki będzie. I z górki. W Dolinę Warty jedziemy. Pożegowo zdobyte. Ciepło się. To są glinianki. Jedziemy.
Ale przynajmniej most jest, a nie...
A gdzieś tu jesteśmy w okolicy Kurnika. Jezioro? Jezioro się nazywa Kurnickie czy jak?
Chyba Kurnickie, tak.
No.
Teraz tą promenadę zrobili, tą kładkę, nie?
Tak.
Plażę.
A za Kurnikiem dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Średnia dwadzieścia trzy. Także stówka pęka, ale od domu. Średnia niecałe dwadzieścia trzy.
To ładnie.
Ładnie. O! Na końcu szutru czerwone światło. Ciekawostka. Szuter ma zielone światło! Aaaa! Kamery działają! <laughs> Ewenement! Oj kurde, przespałem. Co teraz? I następna droga szybkiego ruchu, czyli autostrada. Jedna nitka, ale poszerzana do trzech pasów.
Za dwieście metrów.
Kawka u, u Przemka była dobra, odwiedziliśmy kolegę.
Lizą Włoch.
Już nie nagrywaliśmy tej słodkości. Mm.
No, w prawo i teraz w lewo.
Brzuchy pełne, kawka, lody i szarlotka w namiocie. Możemy jechać.
No nie.
Z Gowarzewa trochę asfaltów. No i w końcu zjeżdżamy na jakiś szuter. Chyba. Albo dalej asfalt. Asfalt. I pod wiatr. Nadal szuter premium. I kostrzyn.
I troszeczkę w lewo.
Kostrzyn. Nadleśnictwo Czerniejewo.
Jest co robić, nie? Ech. Noga się czuje. Dobra. Niby Wielkopolska, a coś tam się zawsze znajdzie z góry. No dobrze, las to bardzo fajnie. Bo pod wiatr idziemy. O. Co? Dobrze, nie, panie?
Dobrze.
Parę słów do kamery.
Do kamery uśmiech.
Niektórzy tu pracują, a my tu też pracujemy.
To ma ciężej, my czy oni?
No. Bardzo fajny kawałek trasy tej korby. Bardzo miło się jedzie. O, i taki klimat. Tutaj jest. Pociąg towarowy przejechał. Klimat się troszeczkę zmienił. Jest tutaj singiel. I no dobra, jedziemy.
Chyba mówię, nie, łapy opuszczają.
Dobrze. To, zero piwko było, procent. Zostało czterdzieści dwa kilometry do końca. No i chyba już zrobimy bez postoju te o, pole w lewo na, do domu.
No i tak pykamy. sto pięćdziesiąt jeden od domu. Czyli zostało nam trzydzieści pięć do końca trasy. W lesie. Słoneczko. Dobre drogi. Można jechać. I tam średnia. Średnia troszeczkę spadła, ale dwadzieścia dwa i pół jest.
No, to i tak jest dobrze.
Bardzo ładnie. Zielonka. Oczy, że blisko domu. O, jeszcze troszeczkę. Raport z trasy sto sześćdziesiąt cztery od domu. Murowana Goślina i, i koniec będzie powoli. A teraz jeszcze to dwadzieścia kilometrów jest. Dobra. Wiemy tutaj nie ma co bywać. O. Dobrze. Są wszystkie bidony, są. Zamurowano Gośliną. Pod wiaduktem drogi wojewódzkiej do Wągrowca wieje i drusko. No i tutaj singielek mały, warciański, dokładki. Tak uczymy już do końca. O. No, czyli została nam ostatnia górka i finish górski.
Finish. Premia pierwszej kategorii góry, premia górska.
Tak.
Ale chyba chętnych na walkę nie ma.
<laughs> Ale co, udało się.
Udało się, no.
No, w niezłym czasie.
Ładnie, no, fajnie.
Ofiar nie było.
No i na dęta poszła, nie?
Jedna dętka.
Ja skapitulowała na początku, już poddała, powiedziała, że ona nie jedzie.
Nie, nie jedzie.
O, przyroda jest tam. No dobrze.
U mnie wiele lepiej.
No. No to do góry włączę. Tak się tutaj posapiemy trochę. Uff, mamy to prawie. Już kawałeczek i cała pętla zamknięta. sto osiemdziesiąt kilometrów. No, średnio dwadzieścia dwa, dwa. Zrobione. Uff. Daliśmy radę.
Rad.
Nie jest tak z nami źle. Właśnie, gdzie są kibice, gdzie są medale?
Eee, mamy to. Dzięki.
A,
O, pięknie.
pora się rozejść do domu.
Tak jest, myć się i spać. Nic więcej nie pozostało.
O.
sto osiemdziesiąt sześć kilometrów.
No to jeszcze jedna rundkę, nocna jazda.
Jeszcze jedno, tak. Na rozjazd taki. Się lepiej spało.
Rozjazd.
Mm.
No dobrze. Kawał nikomu niepotrzebnej roboty.
Elegancko, dzięki za... <laughs> Tak, po co to było?
<laughs> Nie wiem po co.
Trzeba musieli w domu Tour de Pologne oglądać. Patrzcie, jak się inni męczą, a nie sami się męczyć.
No tak.
To nie, głupio pomysł.
No oglądali się kolarstwa i tak to jest. Na razie. <laughs>